Witam serdecznie na konferencji po meczu Jeziorak Iława Znicz Biała Piska. Wynik dwa do zera. Jako pierwszego poproszę o zabranie głosu trenera Znicza, pana Przemysława Kołłątaja.
Dzień dobry, gratuluję trenerowi zwycięstwa. Ja powiem to, co powiedziałem w szatni chłopakom, że dzisiaj wstydzę się za poszczególnych zawodników, za ich występ na boisku. To, że są dobrymi ludźmi, nie zmienia to faktu, że na boisku dzisiaj przynieśli wstyd. Nie można grać tak w piłkę, nie można popełniać takich błędów kolejny raz i, i jakby to jest później właśnie pokłosiem wyniku, który, który jest na sam koniec. Duże rozczarowanie, duże, duże zniesmaczenie tym, co się dzisiaj się wydarzyło, bo tak można powiedzieć obiektywnie, że nie zagraliśmy złego meczu. Chcieliśmy go wygrać, natomiast no, te błędy indywidualne są jakąś zmorą naszą i, i to po prostu przynosi nam wstyd, bo, bo gdzieś tam znowu jeden błąd, drugi błąd i, i to właśnie gdzieś tam kończy się porażką naszą. Natomiast tak jak mówię, no, z przebiegu meczu yy, nie chcę czarować i mówić, że to jest zasłużone zwycięstwo gospodarzy, bo wygrali, zdobyli dwie bramki i tak jak mówię, gratuluję trenerowi, natomiast to znowu wynika jakby z naszych błędów indywidualnych, za które ja się wstydzę dzisiaj, mówię to otwarcie. Natomiast dwa mecze jeszcze przed nami, yy, chcemy to godnie zakończyć yy, i tyle. Dziękuję.
E, dziękuję trenerowi. Poproszę o zabranie głosu przez trenera Adama Borosa.
Dziękuję przede wszystkim za, za gratulacje. Ja z kolei jestem dumny z chłopaków. Szczęśliwy, że mogę prowadzić taki zespół. Po raz kolejny to powtarzam i, i, i będę tego zdania. Rzeczywiście przeciwnik wymagający. Myślę, że miał prawo być odrobinę zmęczony <clears throat> środowym meczem w pucharze. Tak naprawdę zakładaliśmy, że pierwsze czterdzieści pięć minut będzie dla nas kluczowe. Graliśmy zdyscyplinowanie w defensywie, szukaliśmy swoich szans w szybkim ataku. Tych sytuacji rzeczywiście nie mieliśmy zbyt wiele. W kilku momentach zastanawiałem się, czy tam nie było faulu w polu karnym. Mieliśmy też takie momenty i takie sytuacje, w których mogliśmy to troszeczkę inaczej skończyć w ofensywie. Mówię tu o Alanie, mówię o, o Hubercie Szlamce, ale byliśmy cierpliwi, graliśmy konsekwentnie do końca. Przede wszystkim bardzo cieszy mnie to, że zagraliśmy na zero z tyłu z, z wiceliderem, z zespołem, który ma bardzo duży potencjał jak na tą ligę i, i, I szczerze mówiąc, dziwię się, że nie, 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 no teraz już można powiedzieć, że nie awansował, tak? W tym sezonie. Natomiast też wiem z doświadczenia, że, że nie jest to takie proste czasami. Czasami na, na to składa się wiele, wiele takich składowych po drodze i tak naprawdę ligę nie wygrywa się tylko z zespołami z czołówki, ale właśnie gubiąc punkty z zespołami czasami troszeczkę niżej ulokowanymi w tabeli. Ale cóż, no, my się bardzo cieszymy. Tak naprawdę od dzisiaj mamy już czyste głowy, możemy potraktować kolejne mecze jako tylko taki plus. Niektórzy mówią plus dodatni do tego, co, co, co rozegraliśmy w tym sezonie i, i, i pójść na zasłużone urlopy. Ale na pewno, na pewno nikt z nas nie będzie zadowolony już po dzisiejszym meczu, nikt nie, nie będzie odpuszczał, będziemy grali do końca oczywiście. <clears throat> Mam nadzieję, że jeszcze zapunktujemy w dwóch meczach i, i godnie tutaj pożegnamy ten sezon. Dziękuję bardzo.
E, dziękuję trenerom. Życzę powodzenia w kolejnych spotkaniach, zasłużonego odpoczynku i do zobaczenia w kolejnym sezonie w forBET czwartej Lidze.